Dzień dobry. Jak tam na trening?
Tak, zaczynamy dzisiaj. Już pierwszy.
Z grubej rury?
Tak.
Tak w deszczu?
Nie pada już.
Nie pada. Dobra.
Dziesiąty rocznik na mecz pojechał.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Drugi jest?
Wszystko jasne. Jest już drugi odcinek, tak, tak, tak.
To będzie oglądane.
Będzie oglądane?
Tak,
Dobrze, to jakiegoś lajka mam nadzieję, że ten.
Tak, tak.
Subskrypcję.
Tylko szpielka.
Dobry.
Dobry.
Jakie plany dzisiaj?
Plany dzisiaj, idziemy strzelać z łuku.
Jak mecz, trenerze?
Pozytywnie oceniamy. Dwie wyrównane drużyny, dużo walki, tak jest, dużo bramek.
Jak tam chłopaki, mecz się podoba?
Tak. Ja wcześniej jak graliśmy na tamtym boisku, to dostałem w głowę, ale wygraliśmy.
Wiktorka małego dali na tego największego.
Ale prowadzimy piłkę króciutko przy nodze. Jeśli doskakuje do nas obrońca, wtedy szukamy rozegrania. Wtedy szukamy dopiero tej gry dwa na jeden. Dobra?
Dobry. Dzień drugi wyszedł?
Wyszedł już dzień drugi. Jesteś, masz tam sekwencję swoją i pozdrowienia dla pewnej dziewczyny.
Jaki jest najfajniejszy klub?
Jaki jest najfajniejszy klub?
Barcelona.
Na luzaczku.
Proszę tego nie kamerować.
Co, co nie? Miał być gol, obiecałeś gola.
Ale to wszystko dlatego, że grałem... To wszystko dlatego, że mnie faulowali.
Dobry, dobry, witam. Jak tam nastroje pomeczowe?
Bardzo dobrze.
Dobrze, dobrze. Co tam dziewczyny? Co słychać?
Na razie dobrze.
Na razie dobrze?
Tak.
Jakie plany na dzisiaj jeszcze?
Eee, nie wiem. Która godzina? Trening.
Trening? A ja dzisiaj wpadnę z wami na trening może.
Dobrze.
Chłopaki, czego zabrakło w dzisiejszym meczu? Sędziego. Sędziego.
Sędziego. O, sędziego.
Bo nie ma na kogo zwalać, tak?
No.
A ile to Co sobie dzisiaj, dziewczyny, wybrałyście?
Spaghetti bez mięsa.
Czyli wegetariańsko.
No.
Sam dziewczyny, dokąd idziemy?
O Boże! Na trening.
Ha!
Niestety.
To niestety, stety, bo uśmiechy widzę, ale...
Ja chcę do sklepu.
<laughs> Do sklepu.
A nie mamy kasy.
Kto ma waszą kasę?
No, w pokoju. A piłkarzycy sobie... Tak, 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 tak.
Leżą w basenie.
To prawda.
Oni sobie teraz będą pływać w basenie, a my musimy iść na trening.
No tak.
No ale...
Pozdrawiam mamę. No właśnie, tylko tak.
Ja też.
Pozdrawiam rodziców. Ja też.
Pozdrowionka elegancko. Nie no, ale chłopaki to rano sparring grali, to oni teraz sobie odpoczywają, regeneracja musi być.
I dziadków pozdrawiam.
O Jezu.
Klap.
Daj, daj! No właśnie. I wstawają o ósmej, a my o siódmej.
Tam mają. A powiedzcie mi, na dwie grupy jesteście podzielone?
Tak. Tak. Ale my jesteśmy siatkówka dwa.
Siatkówka dwa.
Tak.
Bo jesteście dwa razy lepsze od...
Właśnie, my jesteśmy tą lepszą.
Dwa razy lepsze od siatkówki jeden, wiadomo.
Tak.
Wiadomo.
No, jak? Life is life! Na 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 na. Na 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 na. Life is life! Na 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 na.
Basia, może od ciebie coś. Chcesz posłuchać?
Tak, zagranie dwójek.
Pójdziemy na basen. No problem, załatwione. Będzie basen.
Dobra, to się wracamy.
Nie.
Nie, bo dwójki, a później basen.
Zosia, co byś chciała? Też basen? A tuż basen będzie.
Eka, co tam? Wszystko gra? Elegancko? Mhm. Dziękuję. Trenerze, jeszcze zapytam, jaki, jaki jest plan na ten, na ten obóz, jeżeli chodzi o kwestie sportowe?
Yy, o kwestie sportowe? Kurczę. Znaczy tak, ogólnie yy, poruszenie wszystkich yy, takich aktowo, ak, aktywności yy, ruchowych związanych z siatkówką. Yy, na razie skupialiśmy się na odbiciu sposobem górnym. Dzisiaj właśnie jest taka weryfikacja mocna.
Mhm.
Zobaczymy, jak to, jak to pójdzie. No i co, od jutra zaczynamy dyszelek, potem atak. I, i co? I będziemy lepsi, wrócimy, wrócimy silniejsi, uśmiechnięci i będzie super, no.
Odpoczywamy, aczkolwiek i robimy sobie turniej dwójek, ale tylko odbijanie sposobem górnym. Dwie najlepsze dwójki będą miały nagrodę.
Czyli wyjście do sklepu.
Damy radę? Tak. O, może to może coś lepszego. Dawajcie głośniej. Trzy, dwa!
Jedynka!
Odbijacie teraz, dobra? Spokojnie.
Patrzcie, jaka muszka. No zostaw! Jak
Breakdance mucha.
Ładnie, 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 ładnie. Rozstrzygnąć ten wielki turniej. Dwie dwójki mają równą ilość punktów. Jest to Wiktoria i Kalina i Nikola i Amelia. Brawo dla nich. Super. Wygraną w turnieju jest mała pizza.
Idziemy kibicować.
Trybuny szaleją, emocje sięgają zenitu. Uhu.
Jest super, jest super.
Dzień dobry, dzień dobry.
Raz, dwa, trzy! Raz, dwa, trzy! Podzielimy się. Podzielimy się. Ona i tak do nas przychodzi rano.
O, dzień dobry. Dokąd to?
Witamy.
Witam. Zmianka, dokąd idziecie?
Do sklepu.
Ja byłem na treningu i, i Hania mi podała piłkę, ja podbiłem i uderzyłem w okno sama.
W samo okno poszło? Ło. Ale nie zbiłeś?
Nie, ale...
Taka asysta była roku?
Była.
Kurczę, że mnie tam nie było, nie nagrałem tego.
Dobry, dobry. Jak tam?
Dobrze.
Pogoda dopisuje?
No tak średnio.
Tak średnio dzisiaj, co? Dobrze, czekamy na lepsze czasy.
Tak.
Co dzisiaj porabialiście?
E, strzelaliśmy się z łuku rano.
Aha.
Potem byliśmy na basenie. No teraz gramy e, w koszykówkę i w ping-ponga.
Pięknie, pięknie. Jak ty się masz, moja dzielna?
Dobrze.
Dobrze? Wszystko gra?
Aha, chyba nie w środę zmienimy to, tylko jutro.
No. Tak? Dobrze, twarda jesteś dziewczyna. <laughs> Co tutaj za krąg jest?
Um, krąg e, no, pokojowy.
No tak skoczymy.
Krąg pokojowy?
Tak.
Dobrze, że pani mnie nie widzi.
Jeszcze Zosi brakuje.
Pani się nawet nie skapnęła, że przyszłam.
Patrz, jak rozbany się odbija.
Czy to jakiś większy zorganizowany turniej? Nie?
Po prostu trening.
Trening.
Tak.
Przed takimi zawodami wielkimi.
Na pewno.
Jak tam dziewczyny? Kto wygrywa?
Nie liczymy na razie.
Na razie. <laughs> Jak zaczniesz wygrywać, to wtedy zaczniecie liczyć.
Magda się bije!
Co jest? Co jest tutaj?
O Boże!
Dokąd wszyscy idą?
Na zbiórkę! Mamy pożar!
Naprawdę. Schodzimy do dołu.
Mamy pojęcia.
Jezu. Trenerze, to jest?
Lidzbark dwa tysiące dwadzieścia trzy!
To ma największy
Święty Mikołaj przyjechał do Lidzbarka.
Ja nie przyjechałem tutaj, żeby nagrywać.
To ma największy rozmiar stopy.
Za późno.
To nie są ćwiczenia, to się dzieje naprawdę, szanowni państwo. To jest wielki moment dla tego klubu. Dla obozu Lidzbark dwa tysiące dwadzieścia trzy.
trzydzieści dziewięć masz? Yy, dobra, lecimy już na trzy. Dobra. Proszę bardzo. Kolejna osoba, zapraszam. Dobry. Twojego rozmiaru nie będzie, przepraszam. Ale tu kolega obok.
Ale czterdzieści sześć mamy w zamian. Kolega obok ma dwa razy droższe, ale pójdą.
Ale, ale, Ale w straganie. Tak, mamy, mamy.
Jak tam dziewczyny?
Super.
Czy to jest największa niespodzianka w historii tego obozu?
Tak, najlepsza.
Czy jutro was zobaczę w tych skarpetkach na treningu?
Oczywiście. Oczywiście, tak. Nawet zaraz. Jeszcze dzisiaj.
Dobra. Jeszcze dzisiaj, dzisiaj chyba nie dam rady do was dołączyć, ale jutro dołączę.
To zapraszamy.
Nikt nie ma czterdzieści jeden.
trzydzieści osiem.
No.
trzydzieści osiem.
A tych masz jeszcze? Więcej czy nie? trzydzieści sześć? trzydzieści sześć? Nie ma problemu. Może być i nawet trzy czwarte.
Dobra.
trzydzieści sześć i trzy czwarte. Ja mam trener jaki ma? Ale jest możliwe, że jedna para zostanie?